Witam serdecznie, pozytywni, moi drodzy widzowie. Dzisiaj zapraszam Was na pewien eksperyment, który ma udowodnić, który sposób przyrządzania płatków jest prawidłowy. A więc do pierwszej miski wsypiemy sobie płatków, a potem dopiero zalejemy je mlekiem. Do drugiej miski najpierw nalejemy mleka, a dopiero potem wrzucimy płatki. A więc do dzieła. Chciałem tylko zaznaczyć, że to materiał sponsorowany. Płatki są tutaj sponsorowane przez Q pyszności, Q K-owe pyszności. Dokładnie tak. A więc e, mleko nie jest sponsorowane, więc niestety tutaj mleka, no nie, nie patrzcie na mleko. Dobra, a więc tak, zaczynamy. Wsypiemy sobie płatki. Proszę bardzo, są płatki. I teraz tak. Do drugiej najpierw nalewamy mleka. Proszę bardzo. Jest mleko. Mamy mleko tutaj, płatki tutaj. I teraz zalewamy. Na razie ta jest nieważna. Zalewamy mlekiem. Zobaczmy, co się stanie. Proszę bardzo. Gotowe do spożycia. Nie ma żadnego problemu. E, co prawda płatki namakają, no ale hej, nie będziemy przecież jeść tego posiłku pół godziny. To jest szybki posiłek, na zimno, może być też na ciepło i jechane. Bez problemu. Odstawiamy teraz tą miseczkę. I teraz sprawdźmy drugi sposób. Tutaj już mamy mleko. I uwaga, co się stanie? Czy będzie tak samo? Ewidentnie najpierw powinny być płatki, a dopiero potem mleko, bo jak widzimy, w inny sposób się wysypuje. Mam nadzieję, że przekonałem Was do pierwszego, jedynego prawidłowego sposobu.
No a tych, którzy robią śniadania w ten sposób, pozdrawiam bardzo gorąco. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, dajcie znać, w jaki sposób wy robicie, czy prawidłowo, czy może jesteście jednak odważni. Dziękuję, do widzenia. Cześć! Okej, a kto to będzie sprzątał teraz?